Let's go! Co za jakość rozjebana. Aha. tysiąc osiemdziesiąt p premium. Dobra, weź spierdalaj. Kurwa, jaki klip, co jest?
Dajcie przejść, z sobą też czuję się czasami, nie chcę zejść po tym, ile mi zabrali, niosą mnie.
Okej.
Chyba dla nich spadam z fali, kim jestem mieli za nic. A może odtąd nagle wyłączcie podgląd na mnie, popatrzeć dam wam szansę ostatni raz. Chcieli mnie widzieć na dnie, dam wam znać, jak spadnę. Ciekawe, ile czasu zajmie mi lot. Chcą o mnie zadbać, oni wiedzą lepiej. Po tych latach czasem sama nie wiem, czy
Fajne. Fajnie zrobione, w ogóle klip fajny.
skakać. Kiedyś
Ktoś napisał sex music, bro.
jeszcze będę sama, nie wiem już, sama nie wiem już. Mam pełen klub w głowie, szklanki na sobie i tłum, który nie boi się podejść, dajcie spokój już, bo nieważne, co powiem, i tak wyrwiesz mnie na podest i tak ode mnie wiesz lepiej, ale odtąd nagle wyłączcie podgląd na mnie, popatrzeć dam wam szansę ostatni raz.
Fajne. Podoba mi się.
Chcieli mnie widzieć na dnie, dam wam znać, jak spadnę. Ciekawe, ile czasu zajmie mi lot. Chcą o mnie zadbać, oni wiedzą lepiej. Po tych latach czasem sama nie wiem, czy skakać. Kiedyś jeszcze będę sama, nie wiem już, sama nie wiem już.
Spoko jest ten kawałek, tak szczerze. Fajne. Fajne, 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 fajne.
Warszawa tak zimna, przejdę się po lodzie. Mm. Nada się okazja, to może opowiem dlaczego. Biel pokryta w plamach, kryje to pod spodem. Ja na czarno ubrana wychodzę, bo od dawna nie kryję w sobie nic. Nada się okazja, to może opowiem więcej ci.
Fajne. Podoba mi się. No w końcu kurwa coś dobrego, nie? Tak szczerze. Spoko fuj kawałek. Podoba mi się. No nie, kurwa, tylko nie ten kawałek. Fajne. Fajny, fajny numer.
O, ma preorder? Dobra, oceniamy. Zobaczmy, kurwa. Okładka. O, okładka spoko. Kurwa. Nieźle, kolory czerwone, skopiowane oczywiście od Young Multiego, jak zresztą wszyscy, kurwa. Premium Box. No zobaczmy, co jest podjebane od Multiego. O, czajnik podjebany od Multiego, klasyk, kurwa, nawet mnie nie dziwi. Trendsetter, wiadomo. Eee... Łańcuszek oraz zawieszkę, debiutancki album Marcysia, sticker pack. Aha, to ja miałem tyle rzeczy, kurwa, za tą samą cenę? Aha, widzowie. A, dobra, ze srebra. No dobra, okej, niech będzie. Ale i tak miałem więcej rzeczy, tak? Eee... I tak miałem więcej rzeczy, kurwa. <laughs> Nie no, spoko ten boksik. Fajny nawet. To jest epka w ogóle. Czemu oni, kurwa, epki wydają? Zamiast ten. Mega koszulka. Aha, podjebane z Toxic Tour, spoko. trzydzieści pięć złotych. E, to nie tak źle. Za epkę, spoko. Nie no, spoko, spoko. Jakby jest bardzo...
Będzie nowa wersów i jej bobo.
Jest clean, nie? A czym się różni epka od płyty? No mniej kawałków ma. To będzie miało z siedem kawałków max. Chyba tak jest, że do epki jest... Y... Do epki jest chyba siedem kawałków max, nie? dziewięć? Aha. Aha. Napisane, że dziewięć? Aha, faktycznie. Lol. Zazwyczaj tak do siedmiu się epkę robi, kurwa. <laughs> Jakby powyżej siedmiu już się robi, kurwa, w sumie... Bez kitu, no. Epkę się robi do siedmiu kawałków. Tu długość chodzi? To ile one trwają, kurwa? Ile ta płyta trwa łącznie? pięć minut?